Oh yeah!
Liście.
Nie, a ty to tak spontanicznie, spontanicznie.
A.
To ty się wyjechałeś na rowerkach.
Rozumiem, nie chcieliście.
Sama sobie bądź kalem.
spoko. Teraz przyszliście, bo Ali robi rowery, okej, spoko.
Kochani, już tak to wygląda.
Poczekaj chwilę, ja tylko...
To on ma tazy podłoga?
Co tam u ciebie?
U mnie w porządku, a co u ciebie?
Co, a to tu nie wszedł?
Skąd pochodzisz?
A nie, bo nie ma Discord.
Ja mam go na Discordzie.
Co jest? <laughs> Co on robi?
E, wracając.
Ja do niego napiszę.
E, jak masz na imię?
Zuza, a skąd jesteś?
E,
Spokojnie, kochani, to nie pierwszy idiot. No, przepraszam. To nie pierwszy taki człowiek, z którym rozmawiam, więc się nie boję.
O Musisz się
dlaczego, dlaczego, dlaczego nazywasz idiotą?
Nie, Pohamowałam się.
wystraszyć, Ali.
Ale y, obraziłem cię, kurwa?
Nie, chodzi mi o to, że robisz takie dziwne rzeczy.
Które tam możesz mieć?
Mówię, że nie pierwszy. Chciałam, nie chciałam powiedzieć idiota, tylko chciałam powiedzieć coś innego, ale zabrakło mi słowa, no bo mi chodziło o to, no po prostu, że takie głupie, głupkowate rzeczy, o to mi chodziło.
Głupkowate rzeczy, a co nazywasz głupkowatymi rzeczami?
No to, że walisz głową o ścianę albo,
Bo się wkurwiłem, bo się wkurwiłem, bo mnie, bo mnie głowa bolała.
Albo, albo na przykład...
Bo mnie głowa zabolała.
No dobra.
Eee, ile masz lat?
Dwadzieścia.
Lubisz seks?
Jak każdy w moim wieku chyba.
Oho!
Okej. Fajnie.
Okej.
E, słuchaj, a e, ja bym ci tak, ja bym ci <laughs> dał takie pytania zasadnicze, na przykład... E,
Zatkało!
Masz farbowane włosy? Bo też mam pytanie. Ciekawi mnie to.
Włosy?
No.
Ty, przerywa mu. Chcę przejąć rozmowę.
E, ja bym ci dał e, takie pytanie, a ty byś powiedziała na przykład, e, że facet coś i ty powiesz red flag czy nie, okej?
No.
E, facet, który na przykład nieraz ma obsrane majtki.
Spoko, green flag.
Okay.
Green flag,
Każdemu się zdarza.
Okej.
Okej.
Nie wstydzi się y, po prostu przy rozmowie z dziewczyną
No i git.
walić konia.
Smutno się zrobiło, ale fajnie.
To jeszcze raz.
Walić konia.
Ale przy rozmowie takiej w realu?
I ta ręka.
Ale jak już mają jakąś relację, czy jak nie mają?
Się kurwa to dopiero <laughs> poznali. E, dobra. E, w ogóle powiedz mi... A widzi, widziałaś w ogóle e, kiedykolwiek moje rowery?
Nie? Właśnie nie wiem, o co chodzi z tymi rowerami. Chciałabym je zobaczyć.
O, proszę bardzo.
Nie, one same prowokują.
Takiej powinien
One to same prowokują, żeby to było czarno na białym.
Same
Rower, pokaż rower.
Takiej powinien obsrać majty według mnie. Nie za dupa nawet.
Pokaż, pokaż, bo jestem ciekawa.
Wiesz, że dziewczyny lubią moje rowery? Bardzo lubią moje rowery.
No dobra. Bierze, poka.
To.
No to patrz.
Uwaga.
Na niego, o co chodzi?
Patrz, tu mam taki jeden rowerek.
Podoba ci się?
No spoko.
Fajny?
Fajny. Damski chyba.
Drugi taki.
No. To już mniej damski.
No.
Oh yeah! No dawaj! Klepnij go w tą pupcie, koleżanko!
Ale zobacz, zobacz!
Lubisz? Lubisz rowery? Ja byś drugi zaskakał?
Jezu, kurwa Chryste.
Ja
Jezu. Ale masz naprawdę
Ej, tacy ty masz live'a na Twitchu?
Nie oceniam.
Nie, on nie ma w ogóle.
A my nie oceniamy.
Dobra, bo chodziło mi o nomenklaturę.
Jezu, jest twarda!
Ale co, na Twitchu masz bana też?
Ej, ale ona zjadła rowery.
Już przeszło?
A.
Ja pierdzielę, jak ona twarda!
Dla tego.
Dla Aliego.
Ona przepaliła to.
No. Ona to przepaliła.
No, na luzie. Wyjebane ma, maluje sobie dalej, zobacz.
Ali, podrywaj ją!
Podrywaj ją.
To jest miłość.
Nie.
Ja nie wiem.
Nie, ona jest dla niego, ona jest dla niego.
Pisz Aliemu, że to miłość. Nie, Ali, podrywaj ją, to miłość.
O nie. Bez pokazania chuja się nie obejdzie.
Pokażę, ale to już pewnie po live'ie.
Nie. Jeszcze powinny wlecieć, kurwa, majty obsrane przy pralce, kurwa.
On ma- on mówi sobie tak.
I to by było ostateczne.
I bieganie prawo, lewo.
Nie, teraz- Dajcie mu- Dajcie mu powali konia.
Próbuję jej waleniem konia. Spłoszy.
Nie, brawo, bo taki obraz namalowałam. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję.
On, on nie klaszcze!
Ładny,
Dzięki.
ładny obraz. Pokaż go więcej, jak możesz.
Patryk.
Pokaż więcej tego obrazu.
Cieszę się, że ci się podoba.
To ładny. O,
Ty, ona to totalnie przepala.
Ona to przepaliła, przepaliła.
Weźmy ją na Discord, kurwa, będziemy z nią rowery robić.
A teraz mogę cię nazwać idiotą.
Dlaczego?
Dalej.
Bo masz taki głupkowaty content, masakra.
Ale o co chodzi? Nie rozumiem. Bo ani razu nie obraziłem,
Głupkowaty ona to nazwała. Nie pedofilski, nie spierdolony, tylko głupkowaty. Jak ona
Ty, ona jest zajebista, stary.
Nie mogę? To moja opinia.
Ja jestem idiotą?
Panowie, protokół majty,
Nie kłóć się z nią, Ali.
Ty głupio
obsrane majty.
O kurwa, koniec, koniec, co za debil.
Ja, wiesz,
Pierdolę.
O Jezu, o Jezu.
Ale ja nie, nie, nie,
Ali, czemu jesteś taki głupi,
Przesadził, o, przesadził.
Jest okej. Ja nie mam z tym problemu.
Przesadził.
A co powiedział?
Ja- Chociaż mam na
Nie słyszałem.
Głupią kurwą jest.
tego powiedzieć.